Dzień dobry, moi drodzy. Witam Was na kolejnej lekcji. Dzisiaj przed nami wprowadzenie nowej głoski i nowej litery. Nim to jednak nastąpi, kilka zagadek. Wiem, że dzieci uwielbiają zagadki, więc zapraszam Was. Przed nami obrazki, które są rozwiązaniem zagadek, ale najpierw wysłuchajcie treści. Posłuchajcie, o czym mowa w naszej zagadce. Słodki, smaczny, kolorowy, truskawkowy, malinowy, czekoladą oblewany i w papierek spakowany. Czy już wiecie, co to jest? Pewnie wszyscy już znają odpowiedź. Mowa o cukierku. Brawo! Jedziemy dalej. Druga zagadka. Bieluśki jak śnieżek, słodki niesłychanie, dodawany do herbaty tuż przed zamieszaniem. O czym mowa w zagadce, pomyślcie. Jasne, mowa o cukrze. A teraz? Mała jak okruszek, w płatkach róży spała, prosto z łóżeczka żaba ją porwała. Czy wiecie, o kim mowa? Tak, rozwiązaniem zagadki jest calineczka. No to słuchajcie uważnie dalej. Jestem mama Wiola i mam męża Jurka. To mój synek Jasiu, a to moja... O kim mowa? Oczywiście mowa o córce. Rozwiązaniem jest córka. No to jedziemy. Na pewno zagadki rozwiązujecie w błyskawicznym tempie. Jest od pomarańczy mniejsza, jasnożółta i kwaśniejsza. Pod jej skórką mieści się mnóstwo witaminy C. O czym to mowa? Co ma tak dużo witaminy C? Oczywiście mowa o cytrynie. I ostatnia zagadka. Jakie warzywo, nawet niewielkie, wyciśnie z oczu niejedną kropelkę? Ciekawe, czy wiecie, o czym mowa. Mowa o cebuli. Jasne, moi drodzy, zapewne już wiecie, dlaczego dzisiaj zagadki takie, co te zagadki mają w swoich rozwiązaniach na początku. Jeżeli przeanalizujemy, kochani, i calineczka, i cukierek, i córka, i pozostałe zagadki rozpoczynają się od głoski C. I to jest nasza dzisiejsza bohaterka.
Teraz widzimy jej obraz graficzny. Tak wygląda C drukowane małe i wielkie, a właściwie odwrotnie, wielkie i małe. Kochani, zapraszam Was teraz do krótkiej zabawy. Moi drodzy, czy znacie zabawę, grę w domino? Ta gra polega na tym, że mamy kostki domina, na których Wy zapewne znacie, że to jest domino liczbowe. Są takie kropeczki, które trzeba dobierać w ten sposób, że koniec, zakończenie każdej kostki jest jednocześnie początkiem kolejnej, czyli trzeba szukać. Jeżeli na dominie na przykład na drugim polu znajduje się cyferka 2, to trzeba znaleźć taką kostkę domina, która będzie się od dwójki rozpoczynać. Ale my mamy domino sylabowe. Będzie polegało na tym, że musimy dopasować sylabę tą, która jest na drugiej pozycji, ona będzie rozpoczynała kolejną naszą kostkę domina. Mam nadzieję, że jeżeli nie rozumiecie, to za chwilę zrozumiecie, o co chodzi. Chociaż myślę, że domino to chyba znają wszyscy. Kochani, rozpoczniemy sobie od kostki, powiedzmy z napisem ja ma. Na każdej kostce domina zapisany jest jakiś wyraz. I oczywiście wy sobie te wyrazy możecie spokojnie czytać, ale my będziemy teraz dobierać. Wobec tego popatrzcie. Nasza pierwsza kostka kończy się sylabą ma. Szukamy teraz takiej kostki, która sylabą ma się rozpoczyna. Ja już widzę, a wy? Proszę bardzo, mamy kolejną kostkę domina. Przeczytajmy, jaki wyraz ukrył się na tej kostce. Ma, mo, czyli mamo. Czym się kończy nasz wyraz mamo? Kończy się mo. Szukamy zatem kolejnej kostki, która ma mo na początku. Szukamy, gdzie ta kostka się znajduje. Ja już ją widzę, a wy ją widzicie? Proszę bardzo, mamy kolejną kostkę i kolejny wyraz. Przeczytajmy sobie molo. Czy wiecie, co to jest molo? To jest takie wejście w morze, taki podest, dzięki któremu możemy mieć złudzenie, że znajdujemy się gdzieś w głębi morza. Z brzegu wchodzimy w głąb morza. To jest molo. Kto był nad morzem, na pewno wie, o co chodzi. Uwaga, molo kończy się sylabą lo, więc szukamy teraz, gdzie znajduje się sylaba lo na początku naszej kostki. Widzicie? Ja ją też widzę. Jest kolejna kostka, dokładamy i czytamy wyraz. Lody, czyli mamy lody. Czym się kończą lody? Sylabą d, y, czyli d. Szukamy zatem, gdzie jest początek kolejnej kostki i gdzie jest kolejny wyraz.
Proszę bardzo, jest kolejny wyraz. Jaki to wyraz? Dymy, czyli dymy. No z kominów zimą lecą dymy, leci dym, prawda? Jak tego dymu jest tak dużo, to możemy powiedzieć, że dymi się, czyli dymy lecą. Proszę bardzo, czym się kończą nasze dymy? Kończą się sylabą my. Zatem szukamy, gdzie jest początek kolejnej kostki, żeby było my. Wy zapewne już widzicie, ja już też zauważyłam. Mamy my. Uwaga! I co teraz to będzie za wyraz? Musicie trochę przekręcić głowę w bok, żeby zerknąć. Myję, czyli myję. Pamiętacie o dokładnym myciu rąk? Tak, każdy z nas myje ręce, a ja mogę powiedzieć myję ręce. Uwaga, myję. Teraz szukamy, jaka sylaba zakończyła wyraz myję. To jest sylaba ję. Wybieramy kolejną kostkę. Musimy ją teraz dopasować. Moi drodzy, mamy teraz utrudnienie. Nasza kostka domina ułożyła się do góry nogami. Czy potrafimy przeczytać, jaki wyraz tutaj się ukrył? Uwaga, to jest wyraz jęki, ale to była akrobacja. Słuchajcie, do sylaby ki, bo to jest zakończenie naszej kostki, dokładamy kolejną kostkę domina. Która kostka domina pasuje? Która rozpoczyna się od sylaby ki? Ki, ca. Uwaga, będziemy musieli ją znowu odwrócić do góry nogami. I mamy wyraz kica, czyli co tam kica sobie zajączek w lesie. Mamy do góry nogami. Uwaga, szybko, póki nam się kostki obrócą znowu do góry nogami, szukamy kostki, która ma początek ca. Szukamy, gdzie taka kostka, zostały nam tylko 4. I mamy, przeczytajmy ją szybko, cali. Jesteśmy cali. Nawet czasami zdarza nam się, przewracamy się na rowerze, ale jesteśmy cali, nic nam się nie stało. Czyli mamy, uwaga, cali. Obracamy kostkę, żeby nam pasowało. Jaka była sylaba? Kończyła się ten wyraz kończył się sylabą li, więc szukamy kostki, która się sylabą li rozpocznie. Uwaga, która to kostka jest? Jaki mamy wyraz? Mamy wyraz lila, czyli Lila. To jest imię dziewczynki Lilka, Liliana. Inaczej możemy do niej powiedzieć Lila. Proszę bardzo, mamy kolejną kostkę domina, taką troszkę tańczącą, ustawia nam się pięknie i przejdziemy do kolejnych. Zostały nam już tylko dwie. Mam nadzieję, że uda nam się resztę ustalić. Moi drodzy, lila, co było na końcu? Na końcu jest la. Wybieramy zatem z pozostałych dwóch kostek sylabę la na początku. A więc mamy la, ta, czyli lata. Motylek lata, ptaszek lata. Obracamy kostkę i układamy ostatnie, co mamy na końcu słowa lata, ta, sylabę ta.
No i ostatnim wyrazem będzie tato, czyli tato. I ostatnia kostka naszego domina. Mamy gotowe. Kochani, zrobiliśmy, rozwiązaliśmy domino. Mam nadzieję, że podobała Wam się ta zabawa. A teraz przejdziemy do kolejnego zadania. Przed nami, moi drodzy, sylaby, a właściwie rytm sylabowy. Będziemy czytać teraz te sylaby, w których główną rolę odgrywa dzisiaj nasza literka C. To już jest literka, bo widzimy jej obraz graficzny. Uwaga, czytamy rytm. Zwróćcie uwagę na C i. To jest taka ciekawa sylaba, bo chociaż mamy C i, a C czytamy króciusieńko, gdy dodamy i, to wychodzi nam ci, ci, czyli zmiękczenie naszego c, czyli takie dłuższe, wyciągnięte c. Uwaga, czytamy sylaby. Co, co, ci, co, co, ci. Możemy jeszcze raz. Co, co, ci, co, co, ci. Teraz druga linijka. E, c, czyli ec, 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 ca, ec, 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 ca. Kolejna linijka. C, o, czyli co, c, a, czyli ca, ci, c, co, ca, ci, c. I kolejna linijka. I, c, czyli ic, ac, oc, ic, ac, oc. Jak widzicie, nie zawsze łatwo się czyta. Moi drodzy, to co tutaj mamy, to nie tylko sylaby, ale również takie połączenia literowe, które wcale sylabami nie są. I ostatnia linijka. Ec, ci, co, ic, ec, ci, co, ic. Kochani, to ćwiczenie służy temu, żebyśmy wyraźnie wymawiali wszystkie głoski. No i kochani, robimy krok dalej i czytamy teraz całe wyrazy, które mamy podzielone na dwa kolory. A co to dla nas oznacza? Że podzielone one są na sylaby. A dlaczego jeden z wyrazów nie jest, ten sam wyraz pojawia się dwa razy, ale dlaczego nie jest dwukolorowy? Widocznie dlatego, że jest on jednosylabowy. Jesteście gotowi? Przeczytajmy ten tekst na razie sylabami. Uwaga!
Ta, ca, he, ca. Moc, moc, he, ca, ta, ca. A teraz przeczytajmy całościowo. Taca, heca, moc, moc, heca, taca. Podejrzewam, że wszyscy poradziliście sobie doskonale. No i moi drodzy, ostatnie nasze dzisiejsze ćwiczenie. Mamy tutaj zdania, które będziemy nie tylko czytać z główną naszą bohaterką, ale również będziemy je podkreślać, ponieważ w dwóch z nich znajduje się wykrzyknik, czyli takie wzmocnienie naszej wypowiedzi. Ale na początek przeczytajmy sobie tak spokojnie, nie zwracając uwagi na znaki. A więc czytamy. A, to, heca. Kolejne zdanie. O, to, ta, ca. I ostatnie. To ma moc. A teraz spróbujmy to powiedzieć, podnosząc głos, więc proszę, żebyście teraz zaangażowali się do czytania i czytacie razem ze mną głośno. A to heca! Oto taca. To ma moc! Jeszcze raz. A to heca! Oto taca. To ma moc. Zauważyliście, w którym momencie przeczytałam zupełnie spokojnie? Tak, środkowe wyrażenie. Oto taca, bo zakończone jest kropeczką, czyli ja tylko stwierdziłam, że to jest taka taca do przenoszenia herbatki. Natomiast dwa pozostałe wyrażenia zostały podkreślone poprzez dodany wykrzyknik. Kochani, ja Wam dzisiaj już bardzo dziękuję za wspólnie spędzony czas. Zapraszam Was oczywiście jeszcze, jak zwykle w tej sytuacji, do ćwiczeń w pisaniu literki, czyli zapraszam Was do wirtualnej klasy i do tablicy. Kochani, jeszcze raz dziękuję Wam za wspólną zabawę, ale po każdej zabawie trzeba wrócić do pracy. Pobawiliśmy się w fajne zabawy, na przykład w domino, a teraz, kochani, pokażemy Wam, jak napisać literkę C pisaną. Zaczniemy od małej literki C pisanej. Jest ona pisana tylko w jednej właściwej linii, tej linii czerwonej. Słuchajcie, ona przypomina troszeczkę rogalik, półksiężyc. Tutaj wasza wyobraźnia może zostać pobudzona, możecie sobie wyobrażać. No to zaczynamy. Zaczynamy od linii właśnie tej górnej czerwonej i kręcimy, musimy wyhamować na dole i mamy literkę C Małą pisaną. Możecie zacząć jeszcze raz po śladzie, oczywiście sobie tutaj przyłożyć paluszek na odległość i próbować po śladzie. Jest to jedna z łatwiejszych literek. A teraz jak napisać wielką literkę C, wielką literkę C pisaną. Ona jest jak zwykle pisana w dwóch linijkach, czyli zaczynamy od linii pomocniczej. Ona nie jest aż taka bardzo pękata jak ta malutka. O, jest taka troszeczkę spłaszczona z jednej strony. Moi drodzy, więc ta literka C to jest literka, którą dzisiaj poznaliśmy, a teraz chciałabym, żebyście jeszcze raz wypróbowali. Czyli tak, zaczynamy od małej literki C. Tak, kręcimy, hamujemy na dole, żeby było dobrze. I jeszcze raz wielką literkę C. Zaczynamy i... O, chyba nawet teraz mi wyszła lepsza, taka ładniejsza, kształtna bardziej. A teraz, moi drodzy, pokażę Wam, jak połączyć małą literkę C z literką na przykład A. Czyli robimy jeszcze raz kształtną literkę C i do tej literki dopisujemy ładne A. Moi drodzy, na tablecie będzie to ciężko, bo ciężko jest później połączyć tę literkę, no ale jakoś się udało. Także Wy możecie sobie oczywiście przetrenować i poćwiczyć w domu, spróbować na kartce najlepiej w linie. I teraz przechodzimy do wielkiego C. Tu tę literkę połączymy z literką na przykład O. Czyli robimy C, tak, i do tego wystającego elementu dopisujemy literkę O. I mamy gotowe. Oczywiście ja Was zachęcam, można sobie tutaj ten haczyk właśnie tak, można zrobić, nie trzeba. Haczyk, dzięki któremu będziemy łączyć naszą literkę z kolejnymi literkami. Kochani, ja z Wami się już dzisiaj żegnam, życzę Wam wszystkiego dobrego, ćwiczcie pilnie w domu. Do usłyszenia, do zobaczenia, pa pa!